Отсюда я знаю только одну дорогу в Полис.
Kontynuujemy grę Metro Last Light.
Через Красную площадь.
Etap dwudziesty siódmy, Plac Czerwony.
Соединюсь с нашими, расскажу им все, что знаю, а там уже и до цели рукой подать.
Znam stąd tylko jedną drogę do Polis, przez Plac Czerwony.
Скоро все кончится.
Zakon ma swój posterunek w cerkwi Wasyla Błogosław-, Błogosławionego. Skontaktuję się z naszymi ludźmi i powiem im wszystko, co wiem. A mój cel będzie zaledwie o krok stamtąd. Wkrótce wszystko się skończy. No tak,
Здесь опасно, Артем. Не как раньше.
bo to już jest końcówka gry.
Я чувствую. И буду с тобой. Скажу, что делать.
Zbliżamy się już pomału do końca gry. Dlatego to się wszystko wkrótce skończy. Spalimy sobie te, te pajęczyny. Nie wiem, czy coś jest w tym tunelu. Chyba nic. No, ale znowu lagi.
Ты тоже их чувствуешь. Значит, тебе будет легко понять. Это центр.
A jesteśmy z, z powrotem jesteśmy na powierzchni.
Все дороги ведут сюда. Вот почему они не смогли уйти.
O, coś jest. Amunicja. Ale to zajebiście wygląda.
Они здесь.
Patrzcie, cerkiew.
Очень давно.
<laughs> Haha.
Их много, и они знают, что мы чувствуем.
Tak, bo to jest ta, ta z, z tym ten budynek taki cały wielki. Dotrzyj do latarni stalkerów. To w tamtą stronę.
A, tu jest siedziba tych mutantów.
Они не красные. Просто свой дом. Если уйдем, они не тронут.
A, ustrzeliłem jednego.
Это из-за страха. Они защищают свой дом.
Dobra, idę.
Тьма. Идет тьма.
Ćma, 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 ćma.
Нужно спешить.
Oho, promieniowanie.
Быстрее. Ветер. Опасно.
Aha, wiatr. Kurwa, zapomniałem.
Здесь, здесь тихо. Лучше подождать.
Wiem, wiem.
Скоро можно будет идти.
Zmiotłoby mnie jak cholera.
Нужно идти.
Wiem, idę dalej.
Успели. Сейчас снова будет буря. Да, буря. Пока опасно. Не ходи.
O, zmiotło samochód.
Опять можно. Пойдем.
Znasz się na rzeczy, mały.
Идем. Здесь лучше быстро. Они не успели. Мы успеем, Артем. Время идти.
Coś ich będzie tutaj? Jakieś zwidy będą?
Он боится.
Nie.
Хочет домой. Не красный.
O kurwa, nawet bym... Ledwo go zauważyłem.
Мы не одни. Лучше уйти. Если уйдем, не тронут.
O, dziwne. Mutant się położył? Aha. Ciekawe, co tam jest na dole.
Ты тоже чувствуешь, Артем? Не бойся, я рядом.
Ciekawe, co tam byłoby na dole na przykład. Gdzie jest w ogóle dalej wejście? Może ja nie w tą stronę idę. Co jest?
Haha. Chyba że tu w dół mam iść. Aha. Filtry. What the fuck? Gdzie ja mam iść? Bo tu jest promieniowanie w chuj. Czekajcie. Tu coś jest na, na samym końcu. Jakaś amunicja. Kurwa. Mutanty wszędzie słychać dookoła. To jakby tam. Co jest? Maski nie miałem założonej. To jest po, pojebane. Przecież ja nie, nie przypominam sobie, żebym ja maskę ściągnął. Chyba że tutaj na górę. Ale tu przejścia nie ma przecież. Jakieś duchy, kurwa. A tu jest wejście, tu jest tunel. Ja pierdolę, jak ja jestem ślepy. Dobra, idziemy dalej. Przez ręce. Będziemy się z rękoma bić. W zwidach.
Нельзя стоять. Я помогу.
No, odparł ręce.
Не тревожь их, Артем. Иди рядом.
Dobra, dzięki, idziemy dalej.
Они давно здесь. Их много, но все они в одиночестве.
Tu jest jakieś potępione dusze w postaci rąk.
Только страх и боль. Не могут уйти и хотят, чтобы с ними кто-то остался.
Zajebiście to wszystko wygląda, nie? Dobra, skończyło się to gówno. Pierdolone.
Nie uciekaj mi. O, tu jakiś snajperski ten jest. Karabin. No, tu jest snajperka. Aha, będziemy strzelać do tych kolesi, którzy będą tam w budynku, w oknach. Na Placu Czerwonym. Tylko nie wiem, jak, jak, jakie pierdolnięcie ma ta broń tutaj. To może bym se zamienił na tą broń, ten, na ten karabin? Ale mało jest amunicji do tamtej. Hmm. Kurwa, no nie wiem, sam nie wiem, co, co robić. Chuj z tym, dobra, idziemy. Najwyżej będę kwiczał, kurwa, że nie mam amunicji do, do karabinu szybkostrzelnego. Co jest? Tu jest przejście. A ja się gdzieś pcham, nie wiadomo gdzie. No, cała bateria mi wysiada, przecież miałem naładowane. Dobra, ja idę dalej, biegnę. Nie chce mi się za bardzo walczyć. Chcę to skończyć jak najszybciej.
Артем, здесь злые. Много. Очень красные.
A, już wiem, co tu będzie. Doskonale wiem, co tu będzie. Zapis się zrobił. Ich na razie jeszcze nie ma, tych sukinsynów. Ale jak tylko się ktoś odezwie, to od razu wyskoczą. Zbieramy wszystko, co jest możliwe.
Tak, Paweł, Paweł! Wy skurwysynu. Lasery już się pojawiły zielone.
Ну что ж, раз так, отставить бросать оружие!
Niech tylko się już pierwszy pojawi. Od razu dostanie.
У нас особый приказ от товарища Корбута.
Jest.
Нельзя стоять. Я помогу.
Dzięki. Nie trafiłem.
Не могу больше. Устал.
Товарищи, я его прижал! Вперед! Уничтожить! Выполнять приказ!
On dowodzi tą eskapadą tutaj. Gdzie wy jesteście, skurwysyny? Dobra, poleciał.
Я помогу видеть.
Jestem połączony umysłem z cieniem, dlatego mam takie... Kurwa, on tu był z boku. O, jeszcze Fraps mi zawiesił grę. Zajebiście, kurwa. Jestem z wami z powrotem. Grę mi wywaliło i Fraps mi zawiesił wszystko.
Не могу больше.
Ale jestem z wami z powrotem.
Устал.
Będziemy dalej ich zabijać. Tylko pokażcie się, kurwa, gdzie jesteście. Jest, tam był jeden. Tylko uważać, żeby obserwować, kto, który podejdzie blisko.
Я помогу видеть.
Dobra.
Устал.
Położył się. Dobra, położył się. Położył się.
Gdzie jest ten tutaj, który tu leżał? Już zniknął? Nie, tu leży. Oni z jakimiś dziwnymi broniami są. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. No, pokaż się. Chyba że już go zabiłem. Ciebie, sukinsynu, zabiję z tej rusznicy wielkiej, co ja tu mam. A, tam jeszcze jest na górze. Poszedł. Pizdu. Już wszyscy? Fajna muzyczka gra. Tu chyba coś się stanie. Nie ma tędy przejścia? To gdzie jest wejście? <clears throat> Chyba nie zabiłem wszystkich. Może reflektor mam rozwalić? Nie. Może trzeba wszystkich zabić, a ja nie zabiłem wszystkich. No nikt do mnie nie strzela przecież. Nie, maski nie potrzebuję, mam całą. Tu jest wejście przecież, tą bramą. Dziwne, coś się chyba zbugowało. Nie wiem co, ale nie chce mi się otworzyć brama.
Hmm. Kurwa mać.
Сволочь!
A.
Не разучился!
Tam coś jest.
Скотина достал!
Albo on się zabugował.
Ах ты! Забывать тебя там!
Coś tam marudzi i ja do niego strzelam. Ktoś tam stoi i się chyba zabugował w tym. Zaraz jebnę z, z tego. A.
Ах ты, гад! Контрапоганая!
Paweł się zabugował, widzicie? Stoi koleś w oknie.
Стрелять не разучился!
Haha. Jakie to jest pojebane, patrzcie.
Скотина!
Coś się stało zajebistego. Że ja strzelam, on dalej żyje, on już powinien paść. Dawno. Coś się, coś się zbugowało chyba. Porządnego. Nie wiem, nie wiem w ogóle, co to jest. Hmm.
Ах ты, гад! Контрапоганая!
Dlatego brama się nie, nie chce otworzyć. Czekajcie, jak naprawię bug, to do was wrócę. Bo musi się ta brama otworzyć. Dobra, jestem z wami z powrotem. Widzicie, brama się otworzyła. Możemy kontynuować dalej rozgrywkę. Coś tam po prostu nastąpił błąd. Coś się zbugowało i nie chciała się brama otworzyć. A ten sobie stał <laughs> w oknie i, i darł się, że go mu obrażenia zadaje, a nic sobie nie robił z tego. Jep. Z bliska. Jep. To ja lep... To ja was chyba raczej wykończę, skurwysyny. A, tam jesteście, tak? Haha, strzał. Z, z potężnej broni.
Я его прижал!
Jeb. Haha.
Явился, значит? Не трус, это точно!
Ale wiadomo, ja, ja go zabiję, ja go nie będę oszczędzał.
Режь, убивай, как мы привыкли! Или струсил? Что, Артем, затряслись поджилки? Это тебе не мутантов жечь! Ах ты гад!
Dobrze, zdychaj, skurwielu.
Силен оказался! Силен! Что, закончишь дело? Тогда поднимайся! Давай, Артем!
Jesteś taki cwany, no to kurwa chodź.
Поднимайся сюда! Гоняться за тобой я уже не могу! Но мозги вышибу, не волнуйся!
O kurwa, zabił mnie. Ha! Skurwysyn.
Слизь поджилки!
Dobra, na szczęście tu jest autosave.
Тебе не мутантов жечь! Ах ты гад! Силен оказался!
Już powinieneś paść, dawno już.
Силен! Что, закончишь дело? Тогда поднимайся! Давай, Артем! Поднимайся сюда! Гоняться!
Dobrze, skurwysynu.
Молодец! Ну, давай! Закончи, что начал!
Gdzie ty jesteś? Tu? Tu jesteś.
Он совсем не красный, не злой.
Zaraz mnie wykończy.
Ему просто грустно? Не понимаю.
Aha. Postrzelam sobie tak o.
Taki szczwany lis, no. O ile ja go zabiję, tak jak, leśni-, tak jak Leśnickiego.
Что, отошел? <coughs> Молодец, без страха и упрека.
Nie pomogę ci, skurwysynu. Za zdradę, kurwa, płaci się śmiercią.
Это... <coughs> Это еще что? Твари тут на меня натравишь.
<laughs> Haha. Ta bestia jest ze mną, ja nie spuszczam tej bestii.
Герой!
O i wejdziemy w jego umysł. Ja nie spuszczam tej bestii, ona jest ze mną.
Эксперимент на Октябрьской можно считать удачей.
Mhm, z punktu widzenia tego Pawła jesteśmy.
Вирус быстро убивает, а затем сразу теряет активность. Осталось лишь взять дэ шесть, чтобы добыть достаточное его количество, и сможем очистить все метро.
Jeszcze zanim zabiliśmy Leśnickiego.
Итак, товарищ Морозов, у нас всего один шанс сделать все красиво и четко.
A, bo tu byliśmy w umyśle tego, to żeśmy siedzieli przy biurku, a on tu stał.
У Ордена хорошие бойцы, но их мало. Все входы им не перекрыть.
Czyli ta sama perspektywa, co ten sam moment, co byliśmy w umyśle Leśnickiego, tylko teraz jesteśmy w umyśle Pawła.
Наша разведка нашла слабо охраняемый вход через Кремль. Мельник будет на переговорах в полисе, командовать он не сможет.
W tej samej sytuacji.
Тут-то мы и нанесем удар. Неделя, и наступит новая эра.
Niedziela. Ręce. Znowu ręce.
Артем! Ну что же ты, Артем?
Nie, nie pomogę ci.
Решай. Уйти, помочь.
Nie, nie pomagam mu.
Решай. Здесь нельзя долго.
Артем! Не бросай меня так! Лучше убей! Артем!
Нам пора идти.
Spierdalaj.
Скорее.
Nic mu nie pomogę. Zginiesz, za zdradę zginiesz.
Не простил его? Понимаю. Он причинил слишком много зла. Я запомню.
No i dobrze. Zemsta, osiągnięcie zdobyłem. Bo jakbym podszedł do niego, to bym mu pomógł. Ale mu nie pomogę, bo za zdradę się płaci dla mnie śmiercią. Koniec poziomu.